Witam ponownie, dzień dobry wszystkim. Cieszę się, że jesteście i że dzisiaj będę mogła się jeszcze czymś z wami podzielić.
O czym nam dzisiaj opowiesz?
Wydaje się, że ważnym czynnikiem, jakby w kontynuacji poprzedniego nagrania, brak zaufania, to są nasze myśli.
Co masz na myśli? W jakim znaczeniu nasze myśli?
To jest to, co przychodzi nam do głowy, czego nie chcemy, a to i tak przychodzi. I często nie wiemy, jak to zatrzymać, bo czym są tak naprawdę te nasze myśli, które już wie wielu z was, że nie służą.
Mówisz o negatywnych myślach, tak?
Tak, o myślach, które powodują, że jakby upewniasz się wewnętrznie, że masz rację, że to trzeba się bać, że to trzeba nie ufać.
Takich.
I one się pojawiają same, nawet jak ich nie chcesz. Nawet często nie umiemy ich obserwować. Spróbujcie obserwować swoje myśli. W jakiej sytuacji przychodzą myśli, które wam nie służą i których nie potraficie zatrzymać. Bo te myśli często nakręcają uczucia, a uczucia myśli. I jest taka jazda, słuchajcie, bez trzymanki w głowie. I teraz co? Miałam rację. Nie wolno ufać. Tu nie jest bezpiecznie. Tu trzeba ciężko pracować, bo inaczej to nic się nie da. A ci mężczyźni albo te kobiety to takie, albo takie, albo oni tacy, albo one takie. To są te myśli, nie tylko nasze, ale również naszych przodków. Jak popatrzycie na swoje rodziny, na ich doświadczenia, to zobaczcie, że tam musiało też tak być. Dlaczego musiało? Nawet jak nikt nic nie mówił. Ponieważ życie się nie układało. Bo nasze myśli i uczucia, to wiecie, tworzą naszą rzeczywistość. Dlaczego? Dlaczego tak jest?
No to jest proste. Chociaż może być, ktoś powie, jakieś nierealne. Ona tu jakieś bzdury mówi ta kobieta. Każde zdanie, nawet takie, jest super, podoba mi się. Bo ja nie mam zamiaru nikogo przekonywać do swoich racji jakichś. Ja nie potrzebuję mieć racji. Ja mówię wam o doświadczeniach osobistych i doświadczeniach osobistych moich klientów. I teraz jak to zatrzymać? Jak je zatrzymać? Jak wybierać inne myśli i inne w związku z tym uczucia? Jak przenosić uwagę naszą z tego, co trudne, ciężkie, przykre, jak przenosić uwagę w drugą stronę. Taka amplituda w drugą stronę. I można się tego nauczyć i można to robić. I wtedy twoje życie będzie wyglądać, czy wygląda zupełnie inaczej. Myślę, że wiele osób, które oglądają, już są na tym etapie, że potrafią wybierać inne myśli. Zróbcie sobie takie krótkie ćwiczenie. Zamknijcie oczy, proszę. I zadaj sobie samemu pytanie. Jaka będzie moja następna myśl? I pierwsze, co przychodzi, to jest pusto w głowie. Nie ma myśli. One dopiero przychodzą za jakiś czas. Można je tak zatrzymać. I najpierw może często sobie w głowie będziesz powtarzać, żeby też to zrozumieć, że i doświadczyć, że te twoje myśli nie są twoje. One przychodzą z czegoś, z jakiejś przestrzeni. Z przestrzeni doświadczeń. Czyli z czego? Z blokad energetycznych. I ty włączasz ten swój komputer. Mówią, że 12%, czyli prosty, bardzo. I myślisz, że to prawda. Twój umysł myśli, że to prawda, bo on tutaj wie, przeanalizował, wie, że to jest tak. Ale to jest 12%, słuchajcie. No niektórzy się tam unoszą, że mają 15. Ja mówię, dobrze, miej nawet 20. Ale to też wskazuje na pewien rys. To wcale ci nie jest potrzebne tak bardzo. Bardzo trudno jest też pracować z ludźmi, którzy mają bardzo racjonalny umysł. Analityczny. A na podstawie czego analizują? Cokolwiek.
Na podstawie tego, co jest im wiadome, na co patrzyli, czego doświadczali. A to nie jest prawda o człowieku, o istocie ludzkiej i o życiu. To jest jakby parafraza tego, czego doświadczaliśmy.
Tak, to jest bardzo subiektywne tego człowieka, bo on przeżył akurat to, ale drugi przeżywa zupełnie co innego i on może mieć zupełnie inne myśli na podstawie swoich doświadczeń.
Tak. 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 I przychodzi, to ja wam tu powiem też takie doświadczenie. Osoba, która przychodzi i jej się wszystko układa dobrze. W domu było bardzo dobrze. No to moje wewnętrzne pytanie, nie zadaję go, a czasem zadaję, to mówię, dlaczego przyszłaś? Nie wiem, ale musiałam przyjść. Wszystko jest dobrze. No to ja zadaję dodatkowe pytania. No i okazuje się, że jednak nie jest tak. Jakby wytworzyliśmy obraz tego, czego chcieliśmy w życiu, a później już dobrze, to już to zostawmy, ale uczucia są w nas. I blokujesz też siebie, swój system przed tym, co trudne. I mówisz, jest dobrze. Ja mówię, pamiętam takie doświadczenie, stoi mężczyzna, nie, wszystko było dobrze. Ja mówię, no to świetnie, to bardzo się cieszę, że było dobrze. To wyobraź sobie, że przed tobą stoi tato i powiedz do niego, kocham cię, tato. A mężczyzna nie może nic powiedzieć i lecą z oczu łzy. My tak bardzo chcemy, żeby było dobrze. Żyjemy w jakimś rodzaju nieprawdy, ale bardzo pragniemy, by to była prawda, ale w pewien sposób oszukujemy siebie, swoje uczucia. I to robią te myśli i te wspomnienia, czyli blokady. Kiedy pracujemy, to jakby pokazuje też, tak jak teraz Wam o tym mówię, że myśli na jakiś temat nasze tworzą naszą rzeczywistość. Dlatego tak się dzieje i to już też jest wiadome, bo od dawna o tym się mówi, ale może niektórzy z Was tego nie słyszeli, że uczucia i myśli tworzą rzeczywistość. Dlaczego?
Dlatego, że w gruncie rzeczy to my tworzymy nasze życie, my tworzymy naszą rzeczywistość, a ludzie, istoty, które są wkoło nas i wydarzenia, na które patrzymy, pokazują nam tylko, co nosimy w sobie. A my je osądzamy, czyli w gruncie rzeczy osądzamy siebie. Jakby nie możemy dać zgody na to, że tak, tak jest. Rzeczywiście jestem zła. Rzeczywiście mam pretensje do mamy i taty. Często jest tak, że nieuświadomione, bo my nie chcemy tego czuć. My chcemy być dobrzy. A to by świadczyło o nas, że nie jesteśmy dobrzy. To my nie, to my chcemy być dobrzy. Chcemy być akceptowani, kochani. Chcemy, żeby nas inni kochali, akceptowali. Chcemy mieć przyjaciół. No i być może tam gdzieś wśród przyjaciół jakiejś grupy jesteś i tam ci jest dobrze i uciekasz gdzieś na koniec świata, do Australii na przykład, i myślisz, że uciekłeś od tego. Nie uciekniesz. Tam ludzie pokażą ci, z którymi jesteś bliżej, pokażą ci te uczucia. Nie da się od tego uciec. Nie da się od tego odciąć. Ale możesz to zintegrować. A potem możesz obserwować, że te myśli jeszcze ci przychodzą. Mówisz, o stop, stop, to nie są moje myśli. Ja wybieram coś innego.
No właśnie, stop, stop. Jak je zatrzymać, te myśli negatywne? Jak zauważymy, że zaczynają im nam się kręcić, jedna za drugą, jedna za drugą, negatywne, negatywne.
Tak, i czujesz, że zjeżdżasz, że się źle z tym czujesz.
Mhm. Mhm. Co zrobić wtedy?
Jest takie prosta rzecz. Zobaczcie, te myśli to jest coś takiego, jakbyś jeździł samochodem po rondzie z prędkością 120. Nie widzisz zjazdu z ronda. Będziesz się w kółko kręcił, tylko będziesz się nakręcał. I nie widzisz zjazdu, więc trzeba się zatrzymać. Siebie zatrzymać w tym myśleniu. O co tu naprawdę chodzi? Dlaczego mam takie myśli? Z czego to wynika? Z jakich uczuć to wynika, że mam takie myśli? Ja ich nie chcę, ale i tak je mam, bo one przychodzą same.
No właśnie, to co zrobić?
W dalszym ciągu, i będę to powtarzać, słuchajcie, wszystko zaczyna się w domu rodzinnym. Bo wtedy też myśleliśmy, patrząc, doświadczając na swoje życie, myśleliśmy i czuliśmy. Uczucia, jakie masz, one nakręcają myśli i tworzą rzeczywistość. Dlaczego tak jest? Ponieważ my jako istoty boskie, można nazwać istoty ludzkie, ale posiadające czynnik energii stwórczej, Czyli mamy te cechy w sobie i tą energię dobra, piękna, subtelności, kreacji, szacunku, empatii. My to mamy. Ale przez doświadczenia zostały te emocje zablokowane. Często obserwuję ludzi, którzy zakładają maski. Sama ich nosiłam wiele kiedyś w życiu. Bo trzeba sobie poradzić, bo nie pokażę swojego cierpienia, bo muszę sobie poradzić, a inni tego nie mogą widzieć i myślą, że ty jakaś dziwna, może się wynosisz ponad innych, a w tobie jest po prostu skrzywdzone dziecko, ale nie chcesz tego pokazać, bo to boli. A to po jakimś czasie dostajesz depresji. To się znowu zamykasz w tym kokonie depresji. I siedzisz tam i boisz się wyjść. I w tym depresji przychodzą ci też myśli, które tylko powodują zjazd energetyczny. I myślisz, że się nie da inaczej. Słuchajcie, da się. 15 lat depresji. To wiem, o czym mówię. I boisz się wyjść na zewnątrz, bo tam jest tylko ból i cierpienie. To już tu lepiej tu cierpieć, bo ono jest znajome, tak?
To jak z tych negatywnych myśli się wykaraskać?
Najpierw trzeba sobie je uświadomić. I uświadomić, gdzie jest ich początek. Jeśli chodzi o ciebie, tak? Pracuję z tobą, to ty jesteś taką wisienką na torcie. To, co zrobisz, będzie mieć bezpośredni wpływ na twojego partnera, męża, twoje dzieci, ale również rodziców. A co zrobić? Wyjść poza komfort osądu, wyjść poza komfort niechcenia czegoś. Mieć taką odwagę w sobie, bo każdy z was ma. Powiedzieć dobrze, teraz. I zatrzymaj się na tym rondzie. Zwolnij do 20 i zobacz zjazd. Bo on zawsze jest. Parę zjazdów z ronda jest, jak wiecie. Czasem ludzie obserwują w swojej głowie. Głowę, bardzo często też ludzi boli głowa, tak? Albo czują ucisk w głowie.
Jak taki motek różnokolorowej wełny, który jest wymieszany na maksa. Taki splątany kołtun. Nie wiem, może widzieliście kiedyś, jak jakaś babcia albo ktoś robił na drutach i te wełna tam kot wpadł i się tak wyplątała tak, że nie szło tego rozplątać. Takie mamy myśli. I to można i wyciągnąć, i zintegrować. I tu jest cała paleta możliwości. I ja niczego nie narzucam. I jak klient to zobaczy, w jakiej formie zobaczy, to porządkujemy to w różny sposób. Jest wiele sposobów na to, jak to rozpuścić, jak te nitki wyprostować, jak te myśli nasze mają być proste, piękne, kolorowe. I po takich sesjach tych blokad jest dużo. Dużo ludzie w ramionach noszą i myślą, że się inaczej nie da. Ale jedne z głównych to są myśli i to jest splot słoneczny, to są uczucia. My to rozpuszczamy w różny sposób, to jest zależy od klienta, bo jak jest osoba świadoma, inaczej z nią pracuje. Jak niewiele świadoma, inaczej, a jak w ogóle nieświadoma, jeszcze inaczej. Bo okazuje się, że każda z tych osób czuje. Miałam chyba dwie, może trzech klientów w całym swoim doświadczeniu, którzy nie potrafili w to wejść, ponieważ był tak racjonalny umysł, że nie potrafili z tego wyjść, żeby się skonfrontować z uczuciami. I pamiętam taką sesję w gabinecie. Przyszła kobieta, bardzo odpowiedzialne stanowisko. Rzeczywiście taki komputer w głowie, dość wysokiej jakości i dużych możliwościach. Próbowałam, żeby się skonfrontowała z uczuciami, które ma. Nie dało się. Po 40 minutach rozmowy mówię do niej tak. Wiesz co? Dzisiaj jeszcze nie potrafisz tego przekroczyć. Nie da się tego rozwiązać na umysł, bo umysł nie rozumie uczuć. To uczucia mogą zrozumieć uczucia, ale nie umysł. Uczucia też mogą zrozumieć umysł. Uczucia zrozumią umysł, ale odwrotnie się nie da.
I mówię, wiesz co, nie płacisz nic za wizytę, ale zakończymy, bo ja nie widzę możliwości pracy z tobą w sposób, jaki ja pracuję. Być może ktoś inny ci pomoże. A ona mówi, nie, ja nie wyjdę. I to była tylko rozmowa. I sesja, która polegała, nie wiem, bo ta kobieta się do mnie nie odezwała później, na ile jej to pomogło i dlaczego nie chciała wyjść. Ja mówię, nie płacisz, wszystko jest okej. A ona mówi, nie, ja zostaję. Coś jednak w niej drgnęło. Z jakiegoś powodu została. I to było też ciekawe doświadczenie. Dużo takich różnych doświadczeń ciekawych mam z ludźmi. O tym, co się wydarzyło podczas sesji, czy jaki skutek tego był. Tego właśnie innego myślenia, sposobu myślenia, wybierania czegoś innego w życiu. Jak rozumiesz, zostawiasz ten jako twoją historię rodową. Coś, co było. Tak, to jest moje doświadczenie. Ileż się z tego nauczyłam. Z tego, że dzisiaj tą rozmowę prowadzimy. Ileż sobie rzeczy uświadomiłam. A wiesz, a ja już pracuję od tak dawna, ale tego nie mogłam rozwiązać. Ja mówię, słuchaj, dlatego warto wtedy poprosić kogoś, do kogo czujesz zaufanie, do kogo pociągnie cię takie coś wewnętrzne. Wewnętrzny jakiś głos, jakaś energia, że ktoś ci jest bliski, tak? To nie muszę być ja. Znajdź kogoś takiego, kto jest dla ciebie. Bo każda z osób, które w jakikolwiek z innymi pracują i pomagają przez różne doświadczenia, niezrozumienia przejść we własnym życiu, robią zawsze dobrą pracę. To jest takie dobro nie tylko dla tego konkretnego człowieka, ale dla wszystkich, bo jak wzrasta świadomość, jak jest mniej złości, mniej agresji, mniej smutku, mniej cierpienia, bo go się transformuje, to ma to wpływ na niego, jego bliskich i na wszystko, co jest. Jedna istota podnosi swoją świadomość i podnosi swój system energetyczny.
Teraz tak pomyślałam sobie, że w takim razie jeszcze jest takie kluczowe pytanie, bo na wizycie to wszystko zostaje oczyszczone, już są fajne myśli. I teraz co zrobić, jak po wizycie wracamy do życia i żeby nie ulec dalej tym starym myśleniom, nie wskoczyć znów w stare.
Czyli w stare kolejny.
I teraz pytanie, czy to jest krótka odpowiedź na to pytanie, odpowiesz na to teraz?
Czy zostawiamy to na następny raz?
Może dokończmy tą rozmowę, a potem pokażę ćwiczenie krótkie.
Mhm. Dobrze.
Dobrze?
Mhm.
Także zapraszam Was w następnej części. Będzie takie krótkie ćwiczenie, może dwa, jak sobie z tym poradzić.
Super.
Jak potem z tym pracować.